Siema, z tej strony Gespatio i witam was już w piątym odcinku z gry Little Nightmares dwa. Słuchajcie, na samym wstępie w tym odcinku chciałbym wam przekazać kilka istotnych informacji, ponieważ pewnie zastanawiacie się, dlaczego jesteśmy przed tą windą, którą przy okazji sobie otworzymy, ponieważ poprzedni odcinek zakończyliśmy tak naprawdę po wejściu do tej windy, ale checkpoint był tutaj, musiałem jeszcze raz włożyć ten analog, ale słuchajcie, słuchajcie, dowiedziałem się kilku rzeczy, które wypadałoby jeszcze ogarnąć. Wrócimy się tutaj na prawo, dlatego że tutaj znajduje się, słuchajcie, kapelusz. Położenie tej czapeczki, słuchajcie, troszkę pokazuje, jak bardzo możemy te rzeczy wziąć za elementy otoczenia, ponieważ możemy wspiąć się tu. Spójrzcie. Mamy w ten oto sposób nową czapeczkę. Od razu sobie ją założymy. Jest to taki oto misiek nawiązujący do tego, co robiliśmy właśnie w tym miejscu. Jest to już nasza druga czapka. Troszkę mało ich znajduję. Jestem na tyle ślepy, że ich nie zauważam, no ale cóż. W każdym razie nie jest to jedyna kwestia, jaką chciałem poruszyć, ponieważ dowiedziałem się, że za te zgliczowane dzieci, których trochę pozbieraliśmy w poprzednich odcinkach, jest sekretne zakończenie, sekretna cutscenka po napisach, bądź po prostu po zwykłym zakończeniu. Dowiedziałem się, że aby ją uzyskać, musimy właśnie zebrać wszystkie zgliczowane dzieci. I słuchajcie, ponadrabiałem je sobie wszystkie, także ten rozdział musiałem też przejść jeszcze raz. Przy okazji bardzo dużo osiągnięć sobie na Steamie pozbierałem, więc jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Dowiedziałem się też bezspoilerowo, gdzie będą pozostałe zgliczowane dzieci, także nie powinniśmy mieć problemów, żeby to sekretne zakończenie uzyskać. A tymczasem wchodzimy już tutaj do tej windy i kontynuujemy przygody w tej grze. Powiedziałem wszystko, co miałem powiedzieć. Także jeszcze raz zjeżdżamy na dół i zobaczymy, co nas czeka w dalszych zakątkach tego porypanego szpitala. Zaświećmy sobie lepiej latarkę i idziemy przed siebie. Mam nadzieję, że coś mi tutaj nie wyskoczy na pysk. Muzyka wskazuje, jakby coś miało się tu stać. Co się tam dzieje? O, jakieś nóżki. No nie brzmi to zbyt pozytywnie, tyle mogę powiedzieć. Tutaj coś mamy. Czy mogę się potem wspiąć? Jasne. Przechodzimy. Nasza Six też sobie raczej z tym poradzi.
Ciekawe, czy będą tu jeszcze jakieś manekiny, na które będziemy musieli świecić latareczką. O kurde. Bierz to. Kurde. Dobra. Dostała. Niestety te ręce muszą oberwać kilka razy. No kurde. Ja pierdzielę. Nie zdążyłem. Te ręce odskakują, jak powalone. Z tego też powodu nie zawsze łatwo jest je trafić. Myślę, że zamiast na ślepo uderzać, powinniśmy po prostu poczekać. Nie będę ukrywał, że się trochę <laughs> przestraszyłem tego, jak ta ręka stuknęła tą szafkę. No i odskakuje, jak sami widzicie. Dobra, raz. Teraz spokojnie. Dobra. No kurde! Może w taki sposób to rozwiążemy? Myślę, że może to być lepsze rozwiązanie. Dawaj, Six. Wierzę, że sobie poradzisz. O ile jej nie musimy pomóc. Chyba musimy jej pomóc, wiecie. O jejku, jejku. Dobra. Ja pierdolę. Kurwa mać. Ja pierdolę. Ile? Boże, nareszcie. Co za gówno. To wcale nie było tak trudne, nie wiem czemu tak się z tym męczyłem. Jeszcze w międzyczasie mi się baterie w padzie rozładowały, więc musiałem je na szybko wymienić. Dobra, pomogę ci, bo w międzyczasie udało mi się zauważyć, że niestety Six nie da rady sama tego zrobić. Co to jest? Mówię to, bo nie zamierzam chyba wstawiać fragmentu do filmu, gdzie Gdzie się zmagam z tym syfem. Czy ja się tu nie powinienem skradać? Patrząc na to, jakie mamy tu maski, to, to chyba nie będzie zbyt miłe spotkanie za chwilę. Co się dzieje? Kto to jest? Nie przewróć tylko tego, dobra? Co to ma być? Jakiś pieprzony doktorek. On nas zauważył? E, six. Jej, nikt nie widzi. Dobra, zapudła. Co mu urwał? E... Nie! Czyli jednak może mnie zauważyć za tymi pudłami. Spoko. Dobra, to ja może... Okej. Spokojnie. Nie, proszę, nie odwracaj się. Ja pierdzielę, spadam stąd. Padam stąd. Dobra. Uff. Co jest? Czyli tak też może mnie dojrzeć. Fajnie. Bardzo mnie ten fakt cieszy, naprawdę. Dobra, teraz mnie chyba nie zauważył. Jak się cieszy, jebany. Proszę, nie zauważ mnie, nie zauważ mnie. Dobra, dzięki. Przyjdzie tu, prawda? Przyjdzie tu. Zasrany jakiś kokon. On to podniesie, prawda? Dobra. Wolałem spierdzielić. Szybko. Spoko.
Cholerny dziad, dosłownie. Patrzy wszędzie, gdzie się da. To trzeba przyznać, że tutaj te monstra są dużo bardziej creepy niż w pierwszej części. Tutaj wywołuje to dużo więcej różnego rodzaju emocji. Poczekajmy na odpowiedni moment. Lepiej tutaj poczekać. Nie chcę znowu powtarzać tej całej sekcji skradankowej. Gdzie on teraz idzie? Chyba znowu tam. Nie patrz. Nie spojrzał. Mam nadzieję, że, te, że to, co tutaj leży, nie będzie mu zbyt potrzebne. Kurde, ja nie wiem, kiedy on mnie może zauważyć, a kiedy nie. Gdzie ja muszę dojść? No nie. Ja muszę czegoś użyć. Fuck. Tylko czego? Dobra, chwila. Niech on pójdzie w kolejne miejsce. Może być tu. Co jest? Zauważył mnie? Dobra, mogę się ukryć. Szybko, pod to łóżko. Okej. Six, nie przesuwaj mnie. Dobra, jest mi potrzebne ta kostka albo ta głowa małpy, która tam się znajduje. Poszedł. Daj. Teraz lepiej tego nie puszczać. Mhm. Powiem wam szczerze, troszkę to trwa, ale lepiej być tutaj ostrożnym. Szybciorem, szybciorem. Okej. Udało nam się zwiać aż tu.
Ja się zastanawiam, co on w ogóle robi. Dobra. No to teraz już chyba naprawdę trzeba... Tutaj. Wiedziałem, że to nie zadziała. Wiedziałem, że to kurna nie zadziała. O, ale na szczęście mamy od razu tutaj możliwość. No, dawaj. Na szczęście mamy... No, wspinaj się. Ta ucieczka nie była możliwa. No, powiem wam szczerze, że dzisiejszy odcinek to będzie miał strasznie dużo różnego rodzaju wtop. Ale tu mnie nie powinien, kurde, zauważyć. Dobra, musiałem po prostu szybciej się tutaj przeczołgać. Najwidoczniej widział, jak tu wchodzę. <laughs> Ta sobie chodzi. Niewidzialna dla przeciwników. Kuźwa, dobra. Mam nadzieję, że mogę biec, że tu nie wróci ten chory idiota. No nie no, tutaj byśmy nie dali rady, przecież ja tu muszę jeszcze bokami przechodzić. To było dla mnie niemożliwe, żeby przed nim uciec jakkolwiek. No ten dźwięk to mógł go zwabić jakkolwiek. Źle te fragmenty wyglądają. O ja pierdolę. Chodzi po tym zaszczanym suficie. No nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, jak daleko, ale jednocześnie blisko znowu jesteśmy tego doktorka całego. Okej. Gdzie jesteśmy? Nie mam pojęcia. Ale to wygląda na coś, co można wyciągnąć. Gdzieś nas to zaprowadzi. Dobra.
Creepy to wszystko wygląda. Tu mamy klucz. Aczkolwiek ja tych drzwiczek od tak sobie nie otworzę. A to? Nie, tego też nie. Ale to najprawdopodobniej mogę wysunąć. No właśnie. Tylko czy ja w ogóle mogę na tym jakoś... O kuźwa. <laughs> Dobra. Już myślałem, że zginę od tego. Tu się nie wespnę. Ale tędy. Momencik, tędy. Nie no, muszę przyznać, że szpital to jest obecnie najstraszniejsza lokacja chyba. Bo ani las, ani szkoła nie wywarły na mnie aż takiego wrażenia, bo nie dość, że mieliśmy te manekiny powalone, które dosłownie, no trzeba przyznać, przypominały wręcz takiego Silent Hilla, to jeszcze teraz ten zasrany doktorek, który wcale nie był, który wcale nie był fajny. A w zasadzie wydaje mi się, że jeszcze go spotkamy. I tutaj właśnie zlamiłem po raz kolejny, ponieważ nie złapałem się tych drzwiczek, których najprawdopodobniej złapać się mogłem. No ale dobra. I jeszcze nie skomentuję tego. A mogłem po prostu zrobić tak. Teraz ostrożnie po kluczyk. No i bierzemy. Tylko niech się teraz nie wydarzy jakaś pojebana akcja i po prostu wracajmy do Six. Dawaj, koleżanko, wyciągaj mnie stąd. Super. No to idziemy otworzyć drzwi. Wydaje mi się, że w dzisiejszym odcinku ukończymy szpital. Możesz użyć klucza? Halo. Dobra. Trzeba było się odpowiednio ustawić. Otwieramy. Wydaje mi się, że ukończymy szpital w tym odcinku, zważając jakiej długości są te rozdziały. Okej. Nie mogę przejść tędy? Nie mogę przejść tędy. To się tak dość ciekawie wyróżnia, ale też tutaj się raczej nie mogę wspiąć. Jeszcze ewentualnie... O, dobra. Te szafeczki. I po nich do celu. Okej, ledwo.
I znowu wentyl. Słownie. Ta gra to chyba... Twórcy tej gry to chyba uwielbiali Among Us. Tyle wentów, że ja pierdzielę. Dobra, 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 dobra. Już słyszę, czego pomagiera, a my oczywiście nie możemy tak normalnie sobie przejść dalej. Gdzie będę jak... Nie posuwaj mnie! Okej. Tam jest bezpiecznik, o ile tak to można nazwać. Brakowało mi tego słowa przez kuźwa kilka odcinków. Co on robi w ogóle? Poobserwujmy go trochę. On jest pieprznięty, naprawdę. On jest tak pieprznięty. Jest mega porąbane to, co on, to, co on robi. Zastanawiam się, w jaki sposób mogę... Czy ja naprawdę muszę zrobić to tak? Nie. Jak mam się tam dostać? Podsadzimy się. Dobra, podsadzimy się. Zaraz, tylko teraz już nie zdążę. Six musi się tutaj wykazać zręcznością razem z nami. Mam przynajmniej nadzieję, że to tak zadziała. Dobra, umyj sobie rączki. Świrze. Chodź, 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 chodź. Dawaj. Miałem rację? Miałem rację. Właś. Zajebiście. O, Karen ze SpongeBoba, żona Planktona. Do kogo cię podpięli? Serduszko bije, czyli lepiej uważać. Czyli te wszystkie manekiny to są twory tego idioty, mam rozumieć? No nie podoba mi się to. Może ja cię zostawię i tyle. Byle nam się to nie zawaliło tutaj. Okej. No właśnie, no właśnie. Też myślałem. Zastanawiałem się, na co ja kuźwa czekam. O co mam się wspiąć?
No, wchodź na to! Kretynie! Czemu na to nie wchodzisz? Spieprzaj, spieprzaj. O Boże, zdążyłem. Zdążyłem. Zwiewamy. Zwiewamy. No niestety, ale tutaj nie wykazałem się już za bardzo niczym. Podłączamy to jeszcze raz. Ale jaka to była stresuwa. Boże. Dobra. Spierdzielamy. Aż ciężko cokolwiek komentować. Ja pierdzielę. Co się dzieje? No trzeba przyznać, że jest to mocno filmowe. Czy to jest piec? To jest piec. Spieprzamy. Udało się. O Boże. Ta się ogrzewa przy tym. Ta se rączki ogrzewa przy nim. Ja pierdolę. Co się stało? Zjaraliśmy doktorka, a ta jeszcze se z niego opał zrobiła. Doktorek na opał. Ja pierdzielę. Ale chore gówno. Podsadzisz mnie? Sadzisz mnie? Dobra, super.
Przyzywamy windę. Wow, to było świetne. Czemu ta postać czasami sama jedzie? To było naprawdę świetne. Genialnie te sekcje ucieczkowe są zrobione. To trzeba przyznać. Bardzo mi się one podobają. Do szpitala. Takie osiągnięcie właśnie otrzymałem, co najprawdopodobniej oznacza, że ten rozdział ukończyliśmy, słuchajcie. Aczkolwiek jeszcze przejdziemy się trochę dalej. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Tu nic nie ma. Okej, jakieś pozostałości po manekinach jeszcze. Nie mam pojęcia. Idziemy przez te drzwi. No i dobra, wychodzimy. Czyżby na powierzchnię znowu? Bardzo możliwe. Dawaj, Six, pomóż nam otworzyć okno. Super. No i dokładnie, moi drodzy, wychodzimy do miasta najprawdopodobniej. I to będzie na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Piszcie koniecznie swoje teorie, co myślicie obecnie o tym, co się dzieje tutaj w tej grze pod względem fabuły. I to tyle. Wyczekujcie kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Na razie.